Księże Tadeuszu, bardzo serdecznie dziękuję za wygłoszone rekolekcje. Myślę, że nie służyły one tylko naszej parafii, ale też ludziom spoza parafii, powiem więcej, spoza diecezji, bo takie głosy do mnie dotarły. To był piękny czas, troszkę inny. W globalnych rekolekcjach mieliśmy swoje własne mikrorekolekcje, ale jakże ważne i potrzebne, bo przecież nie wyobrażam sobie, żeby Wielki Post był bez rekolekcji. Za trud wszelki składam serdeczny Bóg zapłać, a pamiątką tego czasu tutaj spędzonego w Zagórzycy niech będzie album z modlitwami do świętego Józefa, który w sprawach trudnych jest niezawodnym patronem. Moi kochani, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przez naszą stronę internetową łączyli się w rozważaniach.
Bóg zapłać serdecznie.
Tak śledziłem nieraz, podglądałem w środku nocy nawet. I jak to przybywa tych osób, które oglądają, i to są naprawdę pokaźne ilości osób. To są konkretne, pod każdym, pod każdą liczbą kryje się konkretna rodzina, niekiedy osoba może samotna. To wszystko by się nie udało jednak, gdybyśmy nie mieli tutaj takiego pana, który tym wszystkim operuje i się zajmuje. Proszę, panie Tomku, tutaj do nas. Pan Tomek jest niezawodną pomocą w naszej parafii. Nie wolno podawać sobie dłoni, ale można podać sobie album. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wszystkim serdecznie dziękuję i na ten trudny czas życzę, abyśmy ciągle zapuszczali pług Słowa Bożego w nasze serca. Myślę, że ksiądz Tadeusz nieźle zaorał.
A Bóg zapłać na większą chwałę Bożą i na pożytek doczesny dla wszystkich.
Bóg zapłać. Bóg zapłać.
Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże.